No ja trzymam kciuki.
Zobaczymy, czy mówisz prawdę.
Zaraz się albo wkurzymy, albo...
Ja.
To załamanie czy zachwyt?
Motory jakieś.
Ja,
Kurwa, cross.
Dobrze.
Jak zobaczyłem motory, mówię, kurde, chyba będzie dobrze.
Co, co tam, co tam przeklinasz, chłopie? Wszystkim gól skoczył, że nie, nie licytowali dalej i widziałem na braci z Tarnobrzega, że żałowali, że tej złotówki jeszcze nie dali.
Dawaj, dawaj do góry.
No tam kilka razy jeździli i koniec.
Mini motocykl.
Z tysiąc dwieście.
Nie, Z dwa.
Ten?
Nowy Z dwa.
Mm, tak jak mówiłeś, no, nówka dwa koła.
Gdzie go przenosimy?
Naprzód.
Zamiast przewidywanych drobnostek są męskie konkrety i żal przegranych.
Każdy zamilkł, jak zobaczył te motorki. Na pierwszy rzut oka jestem załamany, że tego nie kupiłem.
Co tam, laptop?
No.
Tak?
No i to z wiesz czym?
O!
Z gruszką, z gruszką.
Makro.
Pro to jest. To, to jest, jest droższy dużo.
Laptop, no topka, najlepiej, marka najbardziej pożądana, lepiej trafić nie mogłem. No ładny jest.
Ale nie zajechany, no.
Jak zobacz, chodził delikatnie.
Mówię, nie zajechany, no.
O, już się włączył.
I włącza się.
Bo to jest po serwisie.
Ale z hasłem jest to, co ja zrobię.
O, ten jest tyrany trochę.
No co ty gadasz, że jest hasłem?
A nie ma tam w, ka w kartonie No cały czas podejrzewaliśmy, że jest po serwisie, bo jest taki dostawca i oni sprzedają w tych kartonach, to nie jest w Polsce, to jest za granicą, odnowiony, coś naprawiony jest i tak dalej, albo po, po leasingu jest, po gwarancji jest i to trafia na palety.
Wpisz cztery zero albo coś?
No ci powiem, działa.
No ale jak Resetowali, po co mieli, słuchaj, hasło stawić?
No ale tu jest.
No ale też,
No, nie, nie, mi chodzi o to, jeżeli resetowany jest i tak dalej po serwisie, to nie musi być hasło.
Nie powinno być, nie?
A po drugiej, to masz iOS, słuchaj, jeżeli masz ha hasło, to już to
Po
Problem
na części.
To jest komputer zablokowany przy Mac, to nie jest, że ci ktoś to odblokuje. I jak jest zablokowane, to jedynie na części można go złożyć i sprzedać.
Dorodne jabłko chyba jest poza zasięgiem.
No, to, to prawda.
Dobra, tu ci odblokowaliśmy. Cztery stówy musisz
Cztery jedynki?
Cztery stówy musisz mi dać.
Ile? Cztery jedynki?
Tak.
No i trzymam kciuki. Jest.
Męska rozgrywka zmieniła się płynnie w męską solidarność.
Ale ja mam trochę nowszy.
No uratowałem go, widziałem jego błysk w oczach, więc tam Michał, nie dziękuj, nie dziękuj, no.
Dobra, policzmy po prostu tak, wiecie, ja sobie potem to posprawdzam. Policzmy po prostu po tysiąc złotych i ja tak, wiecie.
No mówiłem, dwa koła za oba.
Bezpiecznie. Tak wiecie, orientacyjnie już to w domu zobaczyć, nie?
No uważam, że te laptopy na pewno, na pewno sprzeda.
Znaczy ja uważam, że one były w ogóle za tanio, za, za, za nisko wycenione.
Według mnie to trzy tysiące złotych za nie weźmie. Tylko jak wyceniasz te, te motorki, tak naprawdę, bo tak się nie skupiliśmy na tym de facto.
A, no tak.
One widziałeś jakie tanie?
Dwa trzysta jeden, drugi kosztuje tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Policz po tysiąc pięćset złotych wszystko. No nówka.
No, ten jest nowy.
Wydech już zrobiony jak, jak, jak kurwa, krosuwa taka typowa. No jak mężczyzna widzi coś, co jest napędzane spalinowo, to od razu oczy mu się świecą.
Patrzcie, ten jest elektryczny.
Tak?
No, no ten jest elektryczny.
Nie, no ma bak, ma pokryw, pokrętło.
On ma normalnie wydech, zobacz. On ma normalnie układ wydechowy.
No, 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 ten jest spalinowy.
Ten jest elektryczny pewnie.
no.
No dla dzieciaków to jest ogromna frajda, to się sprzedaje.
Na komunie teraz dają, tak.
Na komunie, na urodziny.
No tu masz tę samą markę co tutaj, czyli dwa tańsze, dwie droższe.
To jest elektryk, ten jest spalinowy.
Cztery motory, ty mówiłeś wszystkie po półtora. To masz trzy sześć tysięcy za motory. Przestaje być fajne. Takie te zabawki elektryczne, takie crossowe, dla dzieci przede wszystkim. Teraz mamy bardzo dużo wypadków na hulajnogach, gdzie są podrasowane hulajnogi do naprawdę do dużych prędkości. No i tragedia, tragedia się może stać na takim czymś.
Nie orientuję się, jak prawo wygląda, co chodzi o używanie takiego sprzętu przez dzieci, ale podejrzewam, że jeżeli to jest na prywatnej posesji, to to zależy już od woli rodziców.
Racja. Według prawa dziecko poniżej czternastu lat nie może prowadzić żadnego pojazdu mechanicznego w ruchu publicznym, a do szesnastego roku życia ma obowiązek jeździć w kasku na hulajnodze elektrycznej.
Słuchaj,
Ktoś zostawił dwieście pięćdziesiąt.
To? Dwie i pół stówy.
Ktoś jeszcze napisał dwieście pięćdziesiąt.
U kogoś było w sklepie dwie i pół stówy. No.
Na znanym e, portalu dwieście czterdzieści złotych.
No to czyli dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, dwieście złotych liczymy. Położysz tam na kartonie, żeby się nie rysowało pudełko.
Narzędzia były naprawdę solidne, klucze wydawały się naprawdę mocne, więc tutaj też nie będzie musiał ich sprzedawać po sto złotych, tylko na pewno je sprzeda za taką kwotę, jak wycenił, bez żadnego problemu.
Tu ładne mają, błyszczą się one bardzo. Zobaczcie, jakaś firmowe czy co?
No to to już są bardzo duże rozmiary.
Czyli co, to wszystko po dwieście liczyć?
To może być drogie poziom.
Tak?
Patrz, jakie rozmiary ma.
No czterysta trzydzieści złotych na znanym portalu.
To trzy stówy na pewno weźmie.
Dobra, trzysta.
trzysta pięćdziesiąt.
To?
To za dwieście złotych liczy. To za trzysta pięćdziesiąt zrobimy.
Klucze duże, drogie, w sumie za skrzynkę pięciu kluczy, powiedzmy czterysta złotych na internecie, ja za trzysta sprzedam. Bardziej myślę, że to do mechanika pojadę mojego znajomego i sprzedam mu to od razu.